Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku serii Youtubers Life 2. I my od razu, słuchajcie, bo już jest po 8, pędzimy do restauracji. Mamy tam u kogoś odegrać Amorka. Nie wiem, czy mi się to uda, ale zobaczymy. Jeszcze się upewnię, gdzie jest ta restauracja. Restauracja, z tego co pamiętam, będzie tu. Tak, no zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda. No a ja w każdym razie zapraszam Was na G2A, link macie w opisie filmu. I jeszcze dzisiaj widziałam w trendach jest AFK, chciałabym się tam wybrać. W trendach nie ma żadnych ciekawych ludzi. Podejrzewam, że to zadanie najdłużej sprawi mi problem. A z drugiej strony, o patrzcie, targ dalej stoi i jest zepsuty. Nie moja wina. W każdym razie, co ja jeszcze chciałam? O, wypadek. Ale tu chciałam, dobrze. Jeszcze, chciałam z Aaronem się spotkać w jego mieszkaniu, tylko muszę wyczaić, gdzie jest właśnie Aaron. Teraz tak, tu stoję sobie, muszę więcej niż 2 godziny dziennie. Dobra, i chodźcie sobie, zrobimy z wami zdjątko. Proszę się popatrzeć, proszę się uśmiechnąć. Dobrze. I teraz tak, ja muszę jedną rzecz zobaczyć. Mianowicie, jak ja mam te zadania, tu odegraj, odwiedź między 8 i wręcz Dorianowi. Następnie przekaż Tinie wiadomość. Kim jest Dorian? Tu są siostry bliźniaczki. Pan musisz być Dorian. Trzymaj. Jesteś pan Dorian? Nie sklep, pan. Pan jesteś Dorian? Kim jest Dorian? Ty nie jesteś Dorian. Tu nie wejdę. Od 8 do 12. Dzisiaj jest niedziela! Skąd się mi wziął poniedziałek? Dobra, w każdym razie... <laughs> Jezu, jaki fail. Co tam ci trzeba? No, halo. Wygląda na to, że kurier miał mnie już dosyć. Wiem, że pan mnie znosi, ale bez przesady. Wystarczy już 6 zamówień. Pomożesz mi je dowieść? Idzie to tak. Edgar, Blair, Gigi i Adam. W sumie u Adama dawno byłam, więc okej, możemy, puść mnie. Czy mi to gdzieś tutaj dałaś? Aha. Mam nadzieję, że będzie tam w zadaniu szczegółowo napisane co dla kogo. Tutaj dzisiaj robimy za kuriera. Kino, dobra, kino kinem. A to wiecie co, żeby mi było szybciej, skoro to metro jest wolne, to ja sobie skoczę tu. Adam jest tu, Edgar jest tu, Blair jest tu. Dzień dobry.
To tak, dajcie to zadanko. Tu. I to jest dostawa. Blair, niebieski tort. Dobrze. Niebieski tort, okej. A u Adama? O, patrzcie, tu coś się dzieje. Ja tam chcę z tamtej strony, dobra. Tylko tak, wszystko dzisiaj zamknięte, toż to nie świeże będzie do kolejnego dnia. Halo! Dobra, idę tam, tu mnie zainteresowało. Dzień dobry. Przepraszam, że przejść, nastąpił coś tam. A czy ja mogę... No tu jest centrum. To nie, ale tam jest człowiek, który coś ode mnie chce. On jest biedny. Halo, gdzieś ty człowieku tam wylazł na reklamę. A halo, rozmawiaj. Co to jest duży awk? Co to jest duży awk, ja się pytam. Czy to mi weszło jakoś w zadanie? Tam coś mi weszło, zaraz zobaczymy. Tutaj dostałem w śródmieściu. No oni wszyscy dzisiaj mają problem. Reakcja. A, to nowe reakcje dostaliśmy, no tak. A jeszcze trochę tego mamy. Dobrze, AFK jest tam obok. Zaraz zobaczymy, czy to jest jakiś, nie wiem, skojarzyło mi się to z drinkiem, nie wiem czemu. No patrzcie, gdzie wylazł. Może nas tam przepuszczą. Tu jest AFK. W niedzielę od 15. Mamy jeszcze godzinę, matko! Co dzisiaj jest nie tak z tą grą i ze mną? Dobrze, to wszystko po świętach. Ja mówię to po świętach. Wrzuć fotkę z trendem, tego chyba nie mam. Tutaj to nie działa. O, też chyba tej gry nie mam, a nigdzie jej dzisiaj nie kupię. Jeszcze pytanie dnia. Pytanie dnia. Nieczynne w niedzielę. Wszystko dzisiaj w niedzielę jest nieczynne, matko. Gdzie jest... Jest. Tu nie ma. Szukam, gdzie, słuchajcie, jest ten, z którym mam się spotkać. Nie Blair. Aaron. Przedmieścia. To ja Aarona będę musiała siedzieć, żeby wiedzieć, gdzie on mieszka. Dobra, Awk, 14. O, siema. Siema, Blair, słuchaj. Ja dla ciebie mam tort, z tego co pamiętam. Trzymaj, masz. Masz, chciałaś torta. Niebieski tort. Tak, tak. Dobra, to mamy. No tutaj ja czekam na tego awka jeszcze pół godziny. O, siema. Robin, z tobą to ja tam niewiele miałam, ale Adam, ty coś, Adam, chciałeś ode mnie na pewno. Adam chciał, już wam mówię, co chciał Adam. Dziennik.
Adam chce ryż z groszkiem. Fu. A skoro lubi, to spoko. Ryż z groszkiem. Trzymaj. Masz, dla ciebie. Chociaż dwóch rzeczy się pozbyłam. Jeszcze potrzebuję Edgara i... I kogo jeszcze? Czy to nie mogło być napisane w tym zadaniu? W ogóle to zadanie może sobie zaznaczę, to będzie mi prościej. Gigi i Edgar. A zaraz, a ja takie pytanie mam jeszcze. Czy oni nie siedzą tutaj u pani Suzy? Od 16. Nie będę 45 minut czekała na ciebie. I idę do Awka. Zobaczę, może dostanę coś takiego jak duży awk w awku. Jakkolwiek to brzmi. Dobra, weszliśmy. Tutaj jeszcze są trendy, można byłoby zdjęcie jakie pacnąć. O, jest Lucy Kup. Czy jest coś takiego jak jest duży awk? Dawaj. Jezu, policja serio jest przekupna za burgera? O, matko. Dobra. Czy jest tu ktoś, z kim ja coś potrzebuję? Tam jest Suzy, tam jest Aaron. Patrzcie, turniej AWK. Zrobimy sobie tutaj focie. Dobra, publikuj. Może trochę słupków wejdzie. Tak, o tobie pamiętam cały czas, a teraz idę, korupcja w policji będzie się działa. Więc chodźmy. I to jeszcze naokoło zaiwania i matko. O ten mnie tutaj... A pan mnie przepuści za dużego awka? Halo? Oj, to ja już wiem, myślałam, że coś twórczego mi powiesz, ty. Pożytek z policji, dobra. O, doktorek, dzień dobry. Doktorek, wiesz co? Rozczarowałeś mnie tym. Interakcja, przekup. W porządku, możesz nagrywać, ale pozwól, że zobaczył... <laughs> Dobra. No dobra, to nagrajmy tutaj sobie wideo. Najpierw sobie jeszcze... Tam ktoś w ogóle coś jara, patrzcie. Dobra, zrobię sobie tu zdjęcie. Trendu żadnego co prawda nie uchwycę, ale będzie dla mnie pamiątka. Dobrze, i tutaj tak, nagraj wideo, bo my na dzisiaj nic nie mamy. Będzie vlog z terenu. Dobrze, rozpocznij wideo, no to trzeba z pompą. Dobrze. No, wejdźmy w to samo, co wcześniej. Od razu 3 gwiazdeczki. No teraz trzeba przejść właśnie na to. I ostatnie. No to tylko to. No dobra, ale mamy 4 na 5, nie jest źle. Dobrze, zmontuję to później, dodam. Zapisz. Nie, jak ja mam do tego kolesia się dostać? Kto to w ogóle jest? Ja gościa nie znam z taką brodą. Dobrze, idziemy, słuchajcie, teraz tak. Będziemy śledzić Arona. Zobaczymy co, gdzie i jak on... O! Edgar! Edgar! Mam dla ciebie drina!
O, Rico jest. Siema, Riku. No, okropnie niesamowite. Się emocjonuje się, że nawet nie wiesz jak bardzo. Trzymaj. Masz, bo ty chciałeś dostać. Gdzie jest Aaron? Gdzie jest Aaron? A ty co chcesz w ogóle ode mnie? Co tam słychać? Dobrze, dobrze. Gdzie jest Aaron? Matko, gdzie jest Aaron? Na 5 minut wyszłam. Poza zasięgiem, czyli jest w domu. Jak ja mam wiedzieć, gdzie jest jego chałupa? Dobra, idę szukać. O 21:00. Powinno mi się wyświetlić teoretycznie na mapie, prawda? Dobra, wylazłam z tego awka. O, ta idzie. Joy. Bo macie, tak to się wyświetlają ich łebki. Więc jego dom też powinien mi się wyświetlić. Siema. Zostało muszę... No dobra, ja wiem, ja to jeszcze rozpracuję. Każdy musi swoje wyczekać, halo, w zadaniu. Tu Blair i Raven. Będę chodziła się tłukła po wszystkich oknach. Tutaj to jest chyba okno po prostu. A... O, siema, siema Raven. Spadaj, frajerze. Ale ładnie poszło z serduszkiem. Dobra, zaraz zobaczę, czy tu. No tutaj raczej nie wejdę, nie? Jeszcze nie. Nie wiem, jak tam kiedyś się dostanę. Być może jakieś, wiecie, zadanko zbiorowe. Jest 21:00. Tutaj Blair i Raven. Tutaj mieszkam sobie ja, więc ze mną nikt inny nie mieszka. Matko, gdzie tu są jeszcze ewentualnie jakieś domki mieszkalne? Tu? Tu jest jakby drzwi, prawda? Tutaj, tam się coś wydarza. Tutaj to się nie... A nie, tu są drzwi, patrzcie. Cassidy? Czy tu ktoś gdzieś jeszcze? No nie. A tu gdzieś po bokach jakieś drzwi? Nie. U mnie raczej też nie. A tu? Tu nie. No mówię, ona się tłukła po wszystkim. Adam. A Aaron gdzie mieszka? Halo. Już dostaję w Śródmieściu piękną zrobiłam, a nie wiem, gdzie ten mieszka. Że gdzieś tu. To nie, na pewno nie. Tutaj mieszka Kacja. Tutaj nie. Tu są drzwi, nie są drzwi. Cassidy. Ja już wszystkich znajdę, tylko nie tego, co mi potrzeba.
Mieszka Edgar. A gdzie mieszka Aaron? Dobra, jest pierwsza w nocy. Ja sobie na razie Arona odpuszczam. Jadę do domu, zmontuję sobie jeszcze film, żeby był. Bym się bardzo cieszyła, gdybym dzisiaj dobiła 100 tysięcy subów. Dawaj tu, edytuj. Tak, dawaj vloga. A, wypadł. No i co? I krzywo się łączy. Jednego nie będzie, trudno. Będzie tak. Dobra, wróć. Publikuj. Dajmy jakąś ładną miniaturę. O, to jest dobre. I tytuł dzisiaj. <laughs> Moje pierogi są zimne. Tytuł od Sebastian Filipowski. Dziękuję bardzo za tytuł. No, łapki w górę się też zgadzają w sumie. No. Dobrze, idziemy spać. Druga. Nie chcę znowu zaryć o beton. Dobra, śpij. Śpij, zobaczymy co dzisiaj. No tak 90? Jest 90, jeszcze 10 tysięcy, żebyśmy dzisiaj dobili, będzie git. Dobra, i pamiętam, teraz idę z tą różą całą zakichaną, a wracając Edgara może złapię. Czy dzisiaj jest ktoś? Modny Gianni, nie wiem czy to... O, Geocraft wrócił. I Disco Galaxy. Trzeba będzie tam gdzieś coś pójść, zrobić, zobaczyć. Dobra, ja pierwsze co lecę tam. Mam Geocrafta, nagramy później, będzie 10 tysięcy subków. Dobra, i ja biegnę jak najszybciej. Arona sobie chwilowo odpuszczam, bo po pierwsze, dzisiaj ja go znowu, znając życie, nie znajdę, a po drugie, nie wiem, gdzie on mieszka, totalnie nie wiem, więc nie będę marnowała na niego czasu. Modny Gianni, tak, dzisiaj jest tam trend. Nie będę dzisiaj na niego czasu marnować, a dobiję się do niego w kolejnym odcinku. Tak, a my tu jesteśmy w porę, żeby nie było. Do tego pana mamy iść, patrzcie. Dzień dobry. Dorian. Panie, muszę z panem mieć zdjęcie. Od razu doktorek też niech się zatrybi. Proszę się uśmiechnąć. Wszyscy mrugnęli. Publikuj. To my dopiero Doriana poznaliśmy, nie? Dobrze, ale panie Dorian, bo ja mam dla pana kwiatka. Trzymaj. I teraz mamy chyba już wszystkie osoby poznane, bo o, proszę bardzo. Dobrze, chodź do... Co on mi zrobił z tym kwiatkiem? Kwiatek mi oklapł. Doktorek, chodź, bo ja z tobą nie rozmawiałam.
Na popcorn do kina, wy we dwóch. Okej. Dobrze, z tobą... O, jest ta Gigi! Dla niej też mam ten. Gigi, ty chciałaś kraba. Trzymaj, masz. Marni jesteście. Ach, witam cię. Dobra, chodź to jeszcze focie sobie zrobimy. Halo, uśmiech. Dobra, publikuj. Widzę, że jak tytułów nie daję, to też jest spoko. A z nią się trybi. Dobra, zrobiłam. Dziękuję, bardzo mi pomogłaś. Przyjmij to w podziękowaniu. Jakąś gierę kolejną kroftową. Wy się dziwicie, że ja tyle kroftowej mam, jak ja dostaję od każdego kroftową. A, dobra, ale teraz tak, poszłabym do Tiny. Trzeba powiedzieć, że zrobiliśmy to zadanie w końcu. Widzicie, Tina czekała prawie 2 tygodnie, zanim ja to zadanie zrobiłam. No więc inni też mogą poczekać. Ale w międzyczasie chcę zobaczyć zleconka. Film o Geocrafta i tak będziemy nagrywać, bo jest w dobrym trendzie dzisiaj. I tutaj film, nie wiem, czy tam tego mam. A dobra, dajmy sobie na wstrzymanie, weźmy tylko na razie z tym jednym. Daj pan to. Dziękuję, nara. O, jesteś, chodź, bo ja z tobą muszę porozmawiać. Tina. Tak, dałam, on jest bardzo szczęśliwy. Choć jeszcze zdjątko sobie machniemy, bo nie on z tobą. Proszę bardzo, publikuj. No pani, ja z tym... A, bo ja jej chyba muszę oddać tą różę. Trzymaj, masz. Dorian dał dla ciebie. O, lampę dostaliśmy. O, jaka ładna nawet, dziękuję. Dobra, to dostaliśmy. Mam to wszystko na chwilę obecną? Tak. Dobrze, to mamy zadanko odhaczone. A, chciałam jeszcze zobaczyć tu, w kontaktach. Tak, mamy w końcu wszystkich poznanych, patrzcie, bardzo dobrze. Dobra, tylko tak, Geocraft trzeba to na pewno zrobić. Zrobię go w samouczku, wiecie? Nie wiem, czy to mi się opłaci, ale tak zrobimy. O, Rico się ma. O, zdjęcia mi się anulowały z tobą. Super, gratulacje, skoro będziesz miał pokaz mody. Chodź jeszcze focie sobie zrobimy. Pan się też tutaj nastawiasz? Spoko. <laughs> Oj, pan ma jakieś parcie na szkło z tego co widzę. Dobra, publikuj. O, dzięki. Lecimy dalej. Ja sobie jeszcze u Gianniego zrobię zdjęcie. Zresztą dzisiaj tutaj też jest z tym trendem. Okej. Lecimy. I tu u Gianniego też jest trend miejscowy, że tak to nazwę. Więc sobie też palnę zdjęcie. Dobra, okej. Dzięki, wróć. Lecimy. Idziemy nagrać nasz film. W sumie streama można byłoby zrobić z tego. A później dopiero... Siema. Ogarnąć.
ogarnąć jako film, prawda? Dobra, publikuj. Stał sobie zatrybie. Aha, dobrze. Kazaliście mi zwracać uwagę właśnie na te wpisy od różnych człowieków. O, jestem tu, to od razu sobie zagadam z Lucy. Możliwe, że trzeba z nią też zdjątko zrobić. No, zaczęłam zwracać uwagę, żeby nie było. Znaleźli twoją przesyłkę? Nie, jeszcze nie. Dobra, chodź Focia. Nawet nie patrzyłam, czy z nią mam, czy nie mam, ale niech będzie od razu. No, ale poszło. Jeszcze niepełna, ale już coraz bliżej, tak? O! Zatrybiła nam tutaj zadanko z tym. Hej Madzik, poprosiłam cię, żebyś przyszła, bo muszę ci coś powiedzieć. Mam nadzieję, że tutaj gdzieś się zrespię, to będę miała blisko do Kacji. Gigi nie jest moją przyjaciółką, tylko obiecała mi pomóc w zdobywaniu sławy w zamian za moją lojalność. Wtedy nie wierzyłam w siebie ani w swój talent i przyjęłam jej ofertę. Ale odkąd pojawiła się w moim życiu, bardziej wierzę w siebie i nie chcę, żeby Gigi już mi pomagała. Ale Gigi traktuje przysięgę wierności bardzo poważnie. Nie wiem, co mam teraz zrobić. Powiedz ten życzenie przy fontannie. Jak nie zadziała, pójdziesz do Gigi. Proste. Brzdęk. Dzięki za zostacie. Mam nadzieję, że życzenie się spełni. Tak czy siak muszę zajść sprawę dla Gigi. Kolejne graffiti na sklepie <laughs> Gianniego. O matko. No my też raz to robiliśmy. Aha, my jesteśmy pod domkiem, więc dobra, to spoko. Jest 14. Idę w takim razie sobie... Jeszcze z Edgarem powinnam zagadać. Idziemy zrobić streamka. Jeszcze tylko pytanie. Czy ja mam przy sobie... Jest Geocraft, dobrze. Streamek. I później mówię, wrzucimy jako film i będzie. A zawsze też możemy dwa filmy nakręcić z tego.
Dobra, mamy to. Ale się skupiłam, słuchajcie, tak szybko to jakoś leciało. Dobra, zapisz. Tak, i ja bym właśnie jeszcze interakcja, nagraj. Ja bym chciała właśnie z GeoCrafta nagrać samouczek. Wymaga drugi poziom. Co to jest drugi poziom tego? Ja nie rozumiem. No ale dobra, no to jak nie, to nie, to ja sobie to zmontuję w takim razie. Interakcja, edytuj wideo. Dawaj. Dobra, ślicznie się połączyło. A edytnijmy sobie tutaj to, dajmy to. Nie, tego nie chcę. To chcę. Dobra. Wróć, publikuj. Może być ta. I czy kiedyś ożenię się z Zainem? Tytuł od Wiksa XX. Dziękuję za tytuł. Publikuj. Jeszcze bym chciała do tego Edgara dzisiaj zalecieć. Dobra, zobaczymy, czy tutaj to nam da tyle słupków, ile chcę. Okej, no coś tutaj pewnie ruszy. Dobrze, my nawet tacy głodni nie jesteśmy dzisiaj, patrzcie. Co my dostaliśmy? A nie, to myślałam, że kraftową dostałam. Nie wiem, jakim cudem. Dobra, to zobaczmy sobie tak. Co mamy tutaj jeszcze z tych zleceń? Rzuć fotkę z ten Urban Fighter. To jest gra. Czy ja ją mam? Najpierw sobie sprawdzę, czy my mamy tą grę. Jak nie, to chyba jeszcze zdążę kupić u Blair, mam wrażenie. Zaraz zobaczymy. W ogóle dwa Geocrafty widzę, że mam. Dobrze, a tutaj jest przechowywanie? Nie mam. Dobra. Zobaczę, czy do której sklep Blair otwarty. Zaraz zobaczymy. Blair sklep. Do 18 jest godzina. A, to dzięki. Dobra, idę sobie, spotkam może Edgara, może kogoś jeszcze spotkam do pogadania. No warto, słuchajcie, jeszcze sobie interakcję porobić, póki jest wcześnie w miarę. O, tam widziałam, że jest ten. O, u Kacji jeszcze nie byłam. Widziałam, że tam jest chyba trend, to zaraz sobie wskoczymy. Możliwe, że nawet z nim serduszka nie mamy, to znaczy serduszka, zdjęcia. Siema, nie mamy zdjęcia, bo nam się wyresetowało. Ciebie wiecznie ktoś śledzi, kochany. Zdjęcie. Dzięki. Publikuj. Dobra.
A co to jest za pieniążek? Moneta. Nie, no nie potrzebuję na razie. Dobra, z tym sobie pogadałam. Ten właśnie sklep zamyka, bo jest 20. Zajdę jeszcze do Kacji. Wydaje mi się, że z nią też będę mogła zrobić sobie zdjęcie teraz. Chodźmy. Ja naprawdę tyle, co ja czasu poświęcam na te znajomości, to jakbym poświęciła więcej czasu, słuchajcie, nie mam zdjęcia, na nagrywanie filmów, to powiem wam, że szybciej bym chyba powbijała sobie te słupki. Dobrze, publikuj. Okej, wróć. No myślę, że jeszcze ze dwie rozmowy i będzie gites. A może pójdziemy do Awku, może Adama spotkamy? Zaraz zobaczymy. No się tak nieporęcznie z tego sklepu wychodzi. Znaczy sklepu, z kanałów. O tutaj właśnie jak byłam, patrzcie, dzisiaj łuk triumfalny jest w trendach. Zróbmy sobie tu zdjęcie. Publikuj. Zawsze to wiecie też do słupków, prawda? Dobra, dawaj hulajkę. Jedziemy sobie, o, siema. Cassidy, z tobą dawno rozmawiałam. Nie złość się na makaronicę. Z makaronicą też będzie w porządku. No i hulajkę mi ukradła. No nic, chodźmy tu. Tutaj kto tu może być? Edgar tu może przyjść. Zaraz zobaczymy. Z Suzy dawno rozmawiałam. O, patrzcie, jest Adam. Cześć, Adam. Właśnie z tobą fajnie byłoby pogadać. Chodź, stań sobie tu. Halo, wszyscy tutaj zbiorowy uśmiech. Ale ładne zdjęcie wyszło, naprawdę. I wszystkich tutaj zatrybiłam. Fajnie. Z Edgarem rozmawiałam, choć Raven z tobą dzisiaj nie rozmawiałam. Pani Suzy, z panią nie rozmawiam, pani na zdjęcie mi się nie załapała. Proszę mi tu ładnie się uśmiechnąć za zdjęcie. Halo, o. Pięknie, jeszcze tamci mi się obok załapali. O! Przyjdź do Awku w niedzielę i zobaczymy, co będzie. A to szpieks? To ten człowiek? No dobra, myślałam, że jakieś zadanko mi od niej wyskoczy. Jest poniedziałek de facto, więc no. Więc tydzień poczekamy do tego, co nam tam gość powiedział. Ale ja do Awka i tak sobie zajrzę, zobaczymy, co tutaj dają. Może jest ktoś znajomy. Tak, nadszedł ten moment, że szlajam się już po barach. Jest Robin. Cześć, Robin. Z tobą też nie mam zdjęcia. No to wiesz, bo to mama, tak? <laughs> Dobra, dawaj, uśmiechnij się. Jeszcze ta nam jak ładnie się załapała. Dobra, publikuj. Czy my od Robina również mamy kod? Chyba tak. Nie wiem, nie pamiętam. Idę zobaczę, kto tu jeszcze jest i czy jest to ktoś znajomy. O, cześć Blair. Co tam? Chciałam dzisiaj do ciebie do sklepu przyjść, ale ciebie nie było już. Dobra, chodź sobie się ładnie focie zrobić.
O, tak się załapiemy. <laughs> No okej, publikuj. No, tych zdjęciów to ja dzisiaj narobiłam i z każdym mam tak na granicy serduszka. Podejrzewam, że będzie to wyglądało tak, że my będziemy, no, mogli dostać te kody od wszystkich osób niemalże na raz, mam takie wrażenie. Dobra, wiecie co? A chodźmy do domu już. Chodźmy do domu, nagrajmy jeszcze jednego Geocrafta, chociaż nie opyla mi się potem jeść. O, a co dostałam od kogo? Gitara! Od Blair i Raven. Dobra, <laughs> okej, dzięki. Chodźmy tu, nagraj wideo. A gdzie jest Geocraft? Na której ty byłeś konsoli? Tu. Dawaj, szkoda, że tylko samouczka nie mogę. A kiedy mi energii tak... No dobra, to idziemy spać w takim razie. Wątpię, że w nocy wbija 100 tysięcy, ale zaraz zobaczymy. Ile nam tutaj przyszło? Nie, jeszcze nie, ale w kolejnym odcinku będzie 100. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobrze, kochani, w każdym razie dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, no i cześć.